Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Jest to kolejny weekly bias na przyszły tydzień. Jak widać, ten tydzień nie był za bardzo jednostronny. Jak widać, choppy price action. Usuniemy sobie rysuneczki. W tym miejscu od tej świecy nagrywałem poprzedni weekly bias i oczekiwałem na dalsze wzrosty po zawitaniu do tego fair value gap, czy chociażby od początku tego poziomu, jakim jest daily weekendowa gapa, która nie została wypełniona ciałem w dół. Dalej zostaję przy tym, że cena może opaść niżej, aby wypełnić P D R As, a następnie dopiero ruszyć wyżej. Utworzył nam się tu dniowy fair value gap, który został wypełniony powyżej pięćdziesięciu procent i cena z tego miejsca poszła wyżej, lecz bez większego skutku. Wiele sytuacji, wiele ten tydzień nie zmienił. Dalej oczekujemy na ten miesięczny poziom. Te dwa poszczególne buy side liquidity zostały zgarnięte, więc jeśli w tym tygodniu, następnym, czyli od dnia dwudziestego pierwszego kwietnia, zobaczymy wzrosty, możemy spodziewać się tego poziomu. Jeśli nie, oczekiwałbym, tak jak w tamtym tygodniu, na ten fair value gap albo na ponowne zgarnięcie danej części sell side liquidity, jakim jest aktualnie ten dołek, mocniejsze przełamanie na godzinówce bądź czterogodzinnym interwale, a następnie ten poziom. Chciałbym również przypomnieć, że wszystko, co jest tutaj powiedziane, nie jest bezpośrednią poradą inwestycyjną, a filmik powstał jedynie w celach edukacyjnych. Przechodząc sobie do funt dolar, na monthly mieliśmy zgarnięcie sell side liquidity, następnie mocny wzrost wyżej.
Tutaj mamy sytuację, gdzie cena pokazuje już swoje oblicze w trendzie wzrostowym. Mieliśmy jedno odbicie od fair value, drugie odbicie od fair value. Następnie nie byliśmy przełamać, nie byliśmy w stanie przełamać tego dołka. Zgarnęliśmy, idziemy wyżej. Tak samo jak na euro-dolarze. Ten tydzień, jak widać, na funcie wzrostowy, na euro dosyć choppy. Mieliśmy odbicie od tego fair value gap, reakcja i naszym potencjalnie następnym poziomem jest ten buy side liquidity, a następnie analogicznie następne szczyty, lecz do tego daleka droga. Jak możemy spojrzeć, mamy już lekką różnicę w euro-dolarze, ponieważ mamy zgarnięcie tych poszczególnych buy side liquidity. Można spojrzeć, że jest to drugi wrzesień dwudziesty czwarty. Jeżeli spojrzymy na ten sam szczyt, to jest ten na funcie nie został zgarnięty, a na euro został ten sam szczyt. Przechodząc sobie do dniowego interwału, widzimy, że od poniedziałku mamy każda następna świeca jest bullish, czyli wzrostowa. Mieliśmy odbicie od tego fair value gap i na początku jednak wolałbym zobaczyć mocniejszą fazę retracement do tych dwóch poszczególnych fair value gap. Jeżeli tego nie zobaczymy, myślę, że możemy z lekkimi przerwami dotrzeć do tego poziomu, czyli jeden kropka trzy cztery trzy cztery zero. Wiele w tej kwestii się nie zmieniło. I na sam koniec, przechodząc sobie do indeksu D X Y, mamy zgarnięcie tych dwóch poszczególnych sell side liquidity. W aktualnym tygodniu, podobnie jak na euro-dolarze, nie wydarzyło się zbyt dużo. Patrząc na poprzedni tydzień, mieliśmy ogromną świecę spadkową. Do tego ta świeca była zdolna przebić poniżej tej, tego dołka oraz knotem zgarnąć to sell side liquidity. W dalszym ciągu oczekuję na spadki, lecz vice versa, ponieważ mamy tutaj przeciwną korelację, będę oczekiwał na poszczególny fair value gap. Przy mocniejszym zawrocie oczekiwał na ten fair value gap albo to buy side liquidity. Patrząc na to, że ten tydzień nie był aż tak mocno wybujany, sytuacja na rynku się diametralnie nie zmieniła, to w dalszym ciągu pozostaję przy swoim weekly bias i bardziej będę reagował, jeżeli cena będzie mi wyraźnie pokazywać, że mamy szansę na dużą i szybką fazę retracement, jak najbardziej będę mógł z tego skorzystać, o ile przeanalizuję wszystko na spokojnie oraz jeśli pojawi się mój model, wtedy mogę wchodzić w transakcję. Zerkając sobie jeszcze na przyszły tydzień na Forex Factory, widzimy, że w poniedziałek może być lekkie osłabienie rynku, spowolniona cena. Mamy francuski, niemiecki oraz włoski Bank Holiday. We wtorek nie mamy żadnych newsów, również może być choppy. Przy środzie mamy P M I zaczynający się od dziewiątej piętnaście, później piętnaście minut później, czyli dziewiąta trzydzieści, później mamy zastój i pod koniec mojego okna mamy Flash Manufacturing P M I oraz Flash Services P M I. Tutaj może troszkę rozbujać, aczkolwiek jest to dzień do spekulowania oraz wchodzenia w transakcje. Wiadomo, trzeba być tego świadom, że bliżej newsów może nas szybko wykruszyć. W czwartek Unemployment Claims, więc jak najbardziej również będę spekulował. I piątek mamy włoski Bank Holiday. Jak widać, cały tydzień można analizować, co dzieje się na rynku. Trzeba być tego świadomym, że w poniedziałek i we wtorek może być choppy i cena może oczekiwać na te dwa poszczególne dni, aby ruszyć cenę w danym kierunku. Zresztą jeżeli szybko jeszcze spojrzymy sobie na euro-dolar, kto oglądał wykres w tym tygodniu, może zauważyć, że od poniedziałku cena nie zrobiła zbyt wiele. Mieliśmy zgarnięcie tych dwóch sell side liquidity. Poszliśmy troszkę wyżej, odbiliśmy się od tego fair value gap, lecz tu mielibyśmy jedną sytuację na zakończenie fazy retracement podczas sesji londyńskiej. Tu we wtorek koło godziny jedenastej, dwunastej była zawrotka, więc tu mamy drugą okazję. Przez większość czasu mieliśmy choppy price action i nie do końca było wiadomo, w którym kierunku zmierzamy. Najpierw zmierzaliśmy niżej, zgarnęliśmy poszczególne sell side, następnie potencjalnie mogliśmy zgarnąć to buy side liquidity, lecz zawróciliśmy niżej. Faza retracement i z tego miejsca albo będziemy konsolidować do środy bądź czwartku, albo już w poniedziałek i we wtorek cena ruszy w poszczególnym, czy wzrostowo, czy spadkowo. Niestety nie mam szklanej kuli, więc nie jestem w stanie powiedzieć. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Jeżeli filmik Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę i zostawić subskrypcję. Możecie napisać w komentarzu propozycje na następne odcinki. Życzę Wam wielu udanych transakcji oraz wielu wyciągniętych lekcji. Trzymajcie się.